Religię z polityką pierwszy raz połączyli.
A jeśli jest z nami bębniarz, niech przyjdzie i dla Krotochwili umila pojedynek. Na tarczy Krzysztofa z Targowisk herb Lis, to jest strzała dwakroć przekrzyżowana, zwana rogaciną, biała, to jest srebrna w języku heraldyki, w polu czerwonym.
Raz ten, raz ten.
Legenda głosi, iż przodek rycerza Krzysztofa jeszcze pod Bolesławem Krzywoustym służąc, miał się zetrzeć z pogańskimi Prusakami. Kiedy zobaczył zbliżającą się klęskę, wystrzelił płonącą strzałę, którą powiadomił wojska książęce o zasadzce. Gorące brawa, ale wprzódy